Jest spetryfikowana jak reszta.
O nie! Musimy ją jak najszybciej odczarować.
Właś!
Własiek, ja, lol. Ludzie, ja sobie skoczę save'a zrobić na dół. Zaraz tu do tego... Jak go się nazywa, lol. Chuj, wypiję eliksir. Staniemy na nogi zaraz. <clears throat> Dobra, jestem ponownie. Mam dobrą wiadomość. Niedługo koniec gry. Nie wiem, jak się sprężymy, to do godziny powinniśmy chyba skończyć. Czekajcie, tu nie. Chyba jeszcze jedno piętarko, no nie? Nie pamiętam. No nie, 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 nie. Jezu. Wow. Wow. Ludzie, gdzie ja miałem iść? Bo naprawdę straciłem zlepsza orientację. Miałem iść chyba do kibla, nie? Czy nie? Nie wiem już sam, kurwa. Nie wiem, co się dzieje w tej grze. Wiem tylko, że niedługo ją skończę i zajebiście. Nie tu.
Łazienka jęczącej Marty. O nie!
Chociaż nie, raczej nie tu.
Ja też mam uczucia, nawet jeśli nie żyję.
Ja rozumiem. O Boże, ludzie, ale żem zjebał, nie wiem gdzie ten... Ja cię. Nie będę już tego, ten, ale mi się sikać chce, kurwa. <clears throat> Dobra, nie będę już robił cięcia, bo mi się nie chce nawet cięcia robić jebanego. Ale jakie jest weekend? Nie wiem, gdzie ja mam się udać. Hmm.
No przykro mi, ale naprawdę no zapomniałem. No lol. No lol! Zapomniałem, gdzie mam iść, no. Zaraz chyba zrobię cięcie i sprawdzę. To. Dobra ludzie, sprawdziłem, gdzie to było. I to chyba najwyższe piętro było z tego, co widziałem na filmik. O, ale wielkie cyce. Możesz, kurwa. Magia normalnie. Dobra, schodki, chodźcie. O nie. Jezu, ludzie, ja sobie kiedyś krzywdę zrobię, naprawdę. <clears throat> Potnę sobie ręce i żyły i wszystko, kurwa, co jest we mnie. Nie znam, kurwa. Nie, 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 nie. O Jezu, spać mi się też chce już. O, idziesz. Chyba Spongifus. O, no, faktycznie. Wreszcie. <clears throat>
Lepiej, żeby pani Pomfrey mnie nie widziała.
Cze- czemu?
Jest Hermiona. Co ona trzyma? To kartka z jej pismem. A napisane jest... Spośród wielu strasznych bestii i potworów najstraszniejszy jest bazyliszek, król węży. Wąż ów osiągać może olbrzymie rozmiary i żyć wiele set lat. Rodzi się z kurzego jajka wysiedzianego przez ropuchę. Bazyliszek ma jadowite kły i śmiercionośne spojrzenie, a ten, w kim utkwi swoje złowrogie ślepia, natychmiast ulega petryfikacji. Pająki uciekają w popłochu przed bazyliszkiem, ich śmiertelnym wrogiem. Za to on sam lęka się jedynie piania koguta, gdyż jest dla niego śmiercionośne.
Ale jak ten bazyliszek łazi po zamku? Olbrzymi wąż, ktoś by go zobaczył.
Rury. Ron, on porusza się w rurach. Słyszałem ten głos w ścianach. Dziewczyna, która umarła. Aragog mówił, że była w łazience. A może nigdy z niej nie wyszła? Może wciąż tam jest?
Nie myślisz chyba. Jęcząca Marta?
Wejście do komnaty tajemnic. A jeśli jest w łazience jęczącej Marty?
Łazienka jęczącej Marty.
Wszyscy uczniowie mają natychmiast wracać do dormitoriów. Wszyscy nauczyciele są proszeni do pokoju nauczycielskiego. Natychmiast. Proszę.
O nie!
O Jezu.
Kolejny atak!
Tak jak wygląda, lol. Chociaż teraz wyglądam tak samo.
Tak, był kolejny atak, najgorszy dotąd.
<laughs>
Tym razem ktoś zniknął. To Ginny Weasley. Na ścianie pojawiła się kolejna wiadomość. Jej szkielet na wieki pozostanie w komnacie. Teraz Hogwart na pewno zostanie zamknięty. Zadanie uratowania Ginny powierzono profesorowi Lockhartowi, ale Ron i Harry szaleli ze zmartwienia. Musieli coś zrobić.
Szybciej, Harry! Musimy uratować Ginny!
Musimy mieć plan. Pójdę do łazienki jęczącej Marty i spróbuję znaleźć wejście do komnaty tajemnic.
Pójdę poszukać Lockharta. Wcale bym się nie zdziwił, gdyby próbował uciec chyłkiem z Hogwartu.
A. Dobra, mamy iść do kibla. Chyba na tym piętrze. Nie, to jeszcze na górnym. Dobra. Mamy iść do kibla, tak? Okej. O Jezu. No jestem.
Czego znowu chcecie?
Zapytać, jak umarłaś.
Nikt mnie jeszcze nigdy o to nie spytał. Umarłam właśnie w tej kabinie. Doskonale to pamiętam. Drzwi były zamknięte, a ja płakałam, bo Olivia Hornby dokuczała mi z powodu okularów. Potem usłyszałam, że ktoś wchodzi. Powiedział coś dziwnego, chyba w obcym języku. I to był chłopak. Więc otworzyłam drzwi, żeby mu powiedzieć, że to damska toaleta i wtedy umarłam.
Gdzie stał ten chłopak?
Tam, przy umywalkach. Jedna nigdy nie działała, odkąd pamiętam.
Ciekawe, czy to tu jest wejście do komnaty tajemnic. Otwórz się! Otwórz się! Nie działa. Może trzeba spróbować w języku wężów. Otwórz się! O, właśnie.
No i co to ma być? Hmm, filmik się zwiesił, skrypt się zwiesił czy coś. No cóż, idziemy. Także musiałem przewinąć, więc sorry wszystkich. Wszystkim, no.
Harry? Tam na górze coś jest.
Słabo mi. Tu się kończy przygoda, chłopcy.
Ron!
Pożegnajcie się ze wspomnieniami. Obliviate!
Ron! Nic ci nie jest? Ron!
Jestem. Nic mi się nie stało. Harry, znajdź Ginny.
Zaczekaj tu z Lockhartem. Jeśli nie wrócę za godzinę... No, do zobaczenia.
Dobra, więc jedziemy. Ostatni poziom w grze. Wow, dziura tu chyba. Byle przed siebie, byle przed siebie. Halo. A tu w dół poszło, lol. Jeszcze w dół. Mhm. Dobra, jedziemy. O, tam też zapis, wow. Dobra, nie chciałem tu wchodzić, ale widać muszę. Dobra, tam jest jeszcze jeden. <clears throat> No, a teraz same składniki, no nie? Bo jak ma być w końcu koniec gry, to dają wszystko, nie? No tak do powietrza wyskakują, po czym się przewracają tak szybko i tak w dół. <clears throat> Śmiesznie to wygląda dosyć. Mój komentarz może być teraz jeszcze bardziej zamulający, lecz ja nic na to nie poradzę, przykro mi. Wow. No cóż, trudno. Jedziemy. O fuj, one tu idą. Mhm.
Rictusempra.
Ble, ble, fuj, fuj. Nie wiem, myślę, że do godziny skończymy już, do pierwszej w nocy. Hmm. Coś w tej serii Harry'ego Pottera lubię na zegarki patrzeć. A pamiętam, że na starym kanale, odkąd nagrywałem jakąkolwiek grę, nigdy podczas nagrywania nie patrzyłem na zegarek. Ciekawe, nie? A tutaj patrzę co dwie minuty na zegarek sobie. Mhm. Jakoś tak lubię. Dobra. Jest, mamy zapis. A i mogłem... Na, e, o, tu się nie wczytuje, widać. Mogłem żabę już zabrać, ale... Trudno.
Flipendo.
Mhm. Okej.
Spongify.
Spongify, szmato.
Diffindo.
A. Mama! Mama! O.
Scourge.
Skurcz.
Diffindo. Diffindo. Diffindo.
Alohomora.
Hmm, nie mamy tysiąca fastlek. Nie no, w więzieniu Azkabanie najłatwiej się zdobywało. Um. Tutaj jest w dół od razu. Dobra, idziemy. <clears throat> O, tu już jakieś, jakieś większe pomieszczenie. Tam się musimy dostać z tego, co widzę.
Rictusempra.